Cześć, witam wszystkich moi drodzy fani gramani, osoby, które pojawiły się tutaj po raz pierwszy w komiksowej odsłonie tego kanału. W czwartki spotykamy się, abym pokazała Wam i zrecenzowała jakieś fajne komiksy, które ostatnio miałam okazję czytać, ponieważ poza graniem uwielbiam czasami jednak oderwać oczy od monitora, ekranu i po prostu sobie coś poczytać. I w moim przypadku najczęściej są to komiksy. I dzisiaj przychodzę do Was jako nie, nie Cher, bo podejrzewam, <laughs> że większość z Was stwierdziła, że jestem Cher. Um, nie, to nie jest cosplay Cher, jako Zlabia z komiksu pod tytułem, mm, tak właśnie tutaj mi utknął, Kot Rabina. Jednak głównym bohaterem tego komiksu wcale nie jest Zlabia, a jej kot, tytułowy kot rabina. Zapytacie mnie jednak, co jest niezwykłego w tym kocie. W końcu kotów na świecie nie brakuje, nawet tych łysych i brzydkich, takich jak główny bohater tego komiksu. Jednak jest jedna szczególna cecha, która wyróżnia naszego tytułowego kota. Ponieważ nasz główny bohater nie tyle tylko, że jest kotem, który żyje w społeczności żydowskiej, ale także posiadł dar mowy. I tutaj wyobraźcie sobie możliwie najgorszą kombinację na świecie, czyli kot, który mówi i mieszka z rabinem. A jak powszechnie wiadomo, koty to stworzenia niezwykle niezależne i narzucanie im jakichkolwiek ograniczeń absolutnie przeczy ich naturze. A religia jest jedną z tych rzeczy, która narzuca ograniczenia bardzo mocno, zwłaszcza religia żydowska. I choć sama Żydówką nie jestem, mam zupełnie inną religię, wyznaję komiksy i gry, to oglądając dużą listę dokumentów na temat właśnie tamtejszej społeczności i religii, myślę, że funkcjonowanie tam, przynajmniej dla osób, które są spoza oczywiście grupy tej religijnej, może być bardzo ciężkie. Pozwólcie jednak, że zanim zagłębię się bardziej w fabułę i postacie, to przybliżę Wam nieco parę słów na temat tego komiksu, ponieważ to jest akurat bardzo interesujący przypadek, zwłaszcza na rynku polskim. Pomysł i realizację tego komiksu zawdzięczamy Joannowi Sfarowi. Jest to francuski rysownik i scenarzysta urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, który należy do tak zwanej nowej fali rysowników francuskich. Pan Sfar z pochodzenia jest Żydem i bardzo chętnie sięga właśnie po tematykę, po historię, po religię i tematy ogólnie związane z jego pochodzeniem. I zaczynał między innymi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku od komiksu, który nazywał się Profesor Bell. Profesor Bell zamknął się w pięciu tomach, potem stworzył kilka mniejszych komiksów, a potem dał światu komiksowemu właśnie Kota Rabina i było to w dwa tysiące drugim roku. Oryginalnie komiks ukazał się w dwa tysiące drugim roku z wydawnictwem Dargaud i właśnie za stworzenie całej historii był odpowiedzialny Joann Sfar i za rysunki również. Niemniej jednak za kolorystykę odpowiedzialna jest... Teraz muszę znaleźć. Brigitte Findakly.
Oczami wyobraźni widzę ten nienawistny mail pisany przez panią Brigitte, która pisze do mnie, że mojej nazwiska się w ten sposób nie wymawia, ale staram się. Do dnia dzisiejszego ukazało się dziewięć tomów, dziesiąty tom jest planowany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i jest to komiks absolutnie niezwykły. Na tyle niezwykły, że jego losy w Polsce były co najmniej pokręcone, jeżeli chodzi o wydawanie tego komiksu, ponieważ dwa pierwsze tomy ukazały się z wydawnictwem Post. Potem ta sytuacja się zmieniła i e, przejęło prawa najprawdopodobniej, ponieważ mówię na podstawie tego, jak komiks był wydawany. Wydawnictwo komiksowe, które wydało taką zbiorczą wersję od jeden do pięciu komiksów w takim full albumie. Później szósty tom ukazał się zupełnie osobno, natomiast od siódmego tomu prawa przejęło Timof Comics i to właśnie od nich mam te komiksy. I swoją recenzję oparłam o tom siódmy, tom ósmy i tom dziewiąty. Po kolei jest to Wieża Bel El Quet, Koszyczek Migdałów i Królowa Szabatu. Tak właśnie prezentują się te trzy komiksy. I muszę przyznać, że po przeczytaniu tych trzech tomów nie wierzę, absolutnie nie wierzę samej sobie, że nigdy w życiu do tej pory nie zakupiłam poprzednich tomów. Więc apeluję do Was, jeżeli macie gdzieś ten, to zbiorcze wydanie od jeden do pięciu, to ja jestem wysoce zainteresowany <laughs> pozyskaniem go, a do Timof daję taki sygnał, że jeżeli kiedyś będziecie planować wydać po prostu wznowienie tych wszystkich tomów, to jak najbardziej proszę, róbcie to, bo ja je chcę przeczytać. Tak legalnie, z papieru. Wiem, że można to znaleźć w internecie, ale z papieru smakuje lepiej. Ja w rękach mam tom siódmy, niemniej jednak nasza historia zaczyna się oczywiście w tomie pierwszym, od dość niepozornego, a jednocześnie niezwykłego wydarzenia, kiedy to tytułowy kot rabina postanawia pożreć gadającą papugę. Oczywiście robi to w imię ukojenia nerwów swojej pani Zlabi, właścicielki, ponieważ papuga nieustannie gada i nie może zaprzestać, i postanawia ją zjeść, aby pani Zlabia była bardziej szczęśliwa. Zgadnijcie jednak, kto nie był szczęśliwy? Zdecydowanie papuga i już na pewno rabin, który odkrył yy, dość ten niepokojący fakt, że jego kot nie dość, że zjadł papugę, to w dodatku jeszcze zaczął mówić i jeszcze w dodatku kłamie, bo twierdzi, że tej papugi nie zjadł. Jednak w tym momencie nasz główny bohater dopiero się rozkręca, ponieważ kiedy zaczyna mówić, zaczyna komentować, a kiedy zaczyna komentować, to coraz mniej podoba się to rabinowi, który nie za bardzo hmm, pozytywnie przyjmuje jego komentarze na temat religii i jej absurdów. Od razu zaznaczam, ja tutaj absolutnie nie mam zamiaru w jakikolwiek sposób drwić z religii, ale robi to główny bohater tego komiksu. I może nie tyle drwi, ale zapytuje o rzeczy, które z reguły standardowemu żydowskiemu rabinowi nie przyszłyby nawet do głowy, ponieważ oddany jest swojej wierze i praktykuje pewne rzeczy tak samo jak jego ojciec, tak samo jak jego dziad, tak samo jak jego pradziad, natomiast kot ma te wszystkie zasady daleko w ogonie. Akcja tego komiksu dzieje się zarówno w Algierii dwudziestego wieku, jak i we Francji. Tom trzeci dzieje się właśnie we Francji, niemniej jednak większość dzieje się właśnie w Algierii. I tutaj mamy okazję oglądać niezwykły komentarz na temat właśnie tych zawiłości w państwie algierskim, ponieważ tam jest bardzo dużo wyznań i bardzo dużo religii, które się ze sobą stykają, żyją koło siebie. Jednocześnie są to ludzie, którzy żyją koło siebie i z jednej strony chcą ze sobą współistnieć, a z drugiej strony mają w sobie taką skrytą, tajemną nienawiść do obcych religii. Ten właśnie komiks w niesamowity sposób właśnie wyszczególnia te jednocześnie różnice, jak i podobieństwa obydwu religii i nacji mieszkających w tych miastach. Choćby nawet ta scena, w której kot wybiera się na wspólną debatę Żydów i muzułmanów, którzy debatują razem na temat tego, że nie chcą się razem modlić, ale z drugiej strony razem bardzo chętnie będą skandować na ten temat, że nie chcą razem robić czegoś takiego jak modlitwa, ale wspólne, wiecie, narzekanie to już zupełnie inna sprawa. Tak samo w pierwszym tomie, w którym mamy wspaniały początek historii, kiedy nasz właśnie tytułowy kot zaczyna mówić i jednym z pierwszych zdań, które wypowiada, to chęć przejścia bar micwy, ponieważ planuje zostać dobrym Żydem, aby w przyszłości poślubić swoją właścicielkę Zlabię. W tym celu udaje się do rabina, który oczywiście mu odmawia, ponieważ ten jest kotem, ale ponieważ dyskusja jest dość intensywna, ten otóż rabin udaje się do kolejnego rabina, którym konsultuje ten pomysł i kot w wspaniały sposób kłóci się z obydwoma rabinami na temat tego, co jest żydowskie, kto może być Żydem, kto nie może być Żydem i czy kot, który należy do Żyda, może być Żydem. Wiem, strasznie się zakręciłam. Owo niecodzienne pokazanie religii w sposób interesujący, komiksowy, pokazanie jednocześnie ortodoksyjnej, jak i laickiej postawy w wykonaniu kota, w którego słowa, w którego pyszczek można wsadzić absolutnie przeróżne zdania, bo wiecie, jak już je wypowiada prawdziwy bohater, to czasami być może nie wypada, no niemniej jednak kot może robić co chce. Koty zawsze robią co chcą i zdecydowanie dzieje się to właśnie w tym komiksie.
Osobiście uważam, że jest to komiks absolutnie niezwykły, trafnie punktujący wiele takich właśnie ciekawych szczegółów, drobiazgów, elementów religii, które zawsze powodują, że zadajemy sobie pytania. I myślę, że nawet osoby, które nie są zainteresowane, jeżeli chodzi o poznawaniem religii żydowskiej, to myślę, że właśnie w ten niezwykle przyjemny sposób być może się czymś takim zainteresują. Natomiast też myślę, że osoby, które są zupełnie innych wyznań, znajdą tu wiele takich uwag i wiele takich e, świetnych elementów i momentów, które bardzo łatwo będzie przełożyć także na inne nacje, inne religie i inne postawy. Ale myślę, że są osoby, które może się odbiją od tego komiksu i myślę, że na początku ja należałam trochę do tych osób właśnie, ponieważ widziałam, że ten komiks kiedyś był wydany w Polsce, niemniej jednak przeszłam obok niego bardzo obojętnie, ponieważ trzeba się przyzwyczaić do tego bardzo, bardzo specyficznego sposobu rysowania. Ja na początku też nie byłam do niego absolutnie przekonana, ponieważ wygląda trochę tak, jakby twórcy za bardzo się nie chciało. Rysunki są bardzo, bardzo takie postrzępione, nierówne, niewyraźne, przedziwne, absolutnie przedziwne. Wyglądają momentami trochę jak takie szkice dosłownie, ale z drugiej strony, ponieważ to jest utrzymane przez cały ten komiks i to wszystko ma w sobie taką niezwykłą magię, to myślę, że jeżeli się przekonacie i e, przymkniecie oko być może na ten sposób rysowania, który na pewno nie każdemu przypadnie do gustu, to znajdziecie tutaj mnóstwo fajnej treści. Jednak jeżeli chcielibyście się przekonać, czy ta forma jest dla Was, to polecam Wam film animowany z dwa tysiące jedenastego roku, ponieważ tak, Kot Rabina doczekał się całej góry adaptacji. Jest nawet sztuka teatralna, a jest także film animowany, który jest po francusku, więc będziecie musieli na pewno znaleźć napisy do niego. Niemniej jednak opowiada historię z pierwszego na pewno tomu i najprawdopodobniej do drugiego i trzeciego tomu, ale akurat nie miałam okazji się zapoznać, więc nie jestem pewna, ale jest to przecudna historia, bardzo, bardzo podobna na pewno do klimatu tych komiksów, narysowana nieco inaczej niż same komiksy, ale dość podobnie. Dlatego właśnie jeżeli lubicie komiksy o kotach, które doprowadzają innych ludzi do szaleństwa swoimi komentarzami i swoim podejściem totalnie dziwnym, innym, odmiennym i negującym absolutnie wszystko, to to jest komiks dla Was. Ja osobiście zostałam wielką fanką po lekturze. Super się cieszę, że Timof Comics kontynuuje wydawanie tego komiksu i osobiście bardzo go polecam, naprawdę bardzo. I e, chciałam bardzo zrobić cosplay kota rabina, bo uważam, że jest zdecydowanie bardziej mną, ponieważ ja mam trochę takie właśnie podejście jak kot rabina, e, więc mogłabym zrobić jego kostium, ale był trochę problem ze znalezieniem, tak wiecie, takich szarych materiałów.
Zlabia ładniejsza. A na sam koniec kilka słów na temat wydania od Timof Comics. Bardzo fajne w twardych okładkach, solidne, bardzo ładnie wydrukowane. Jeżeli lubicie właśnie twarde okładki, to jest to wydanie dla Was. Cena okładkowa to czterdzieści dziewięć złotych, ale spokojnie możecie znaleźć nieco taniej. W środku, po wewnętrznych stronach okładki mamy takie printy naszego głównego bohatera, czyli kota Rabina. Każdy komiks ma około dziewięćdziesięciu kilku stron z różnymi wahaniami i wydrukowany jest na takim lekko lśniącym papierze, ale nie tak zbyt mocno, więc myślę, że osoby, które lubią właśnie taki delikatnie grubszy, lekko lśniący papier, będą zadowolone. Nie wiem, czy jestem w stanie to pokazać, ale staram się. Na zakończenie taka fajna ciekawostka. Cała ta seria została zainspirowana prawdziwym kotem imieniem Imhotep, który towarzyszył rodzinie przez osiemnaście lat, rodzinie Joefa, i to właśnie on zainspirował twórcę do stworzenia całej tej opowieści, więc myślę, że jest to bardzo fajny taki szczegół i drobiazg na temat powstania tego komiksu. Na zakończenie tomów mamy takie e, drobne szkice akwarelowe postaci i e, takich ilustracji właśnie w tym stylu, e, w jakim został stworzony cały komiks, więc jeżeli lubicie akurat takie dodatki, to też tutaj znajdziecie dwie, trzy strony w każdym tomie. Na dzisiaj ode mnie to już wszystko, cała recenzja Kota Rabina. Jeżeli e, macie ochotę napisać coś na temat komiksu o Kota Rabina, to oczywiście możecie napisać w komentarzach, czy znaliście wcześniej ten komiks, czy nie znaliście go, czy dopiero poznaliście dzięki tej recenzji i czy w ogóle jesteście zainteresowani takimi komiksami, które poruszają tematykę